Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami film, który z jednej strony można nazwać recką, z drugiej strony powrotem do przeszłości, a jeszcze z trzeciej strony opisem historii serii i postaci, a także powrotem do moich wspomnień sprzed wielu, wielu, wielu lat, bo ponad 20. Na Steamie pojawiła się gra, która zdobyła blisko 44 tysiące graczy online w jednym momencie, mimo że to jest w większości gra na singla. Ta gra, która tak naprawdę ma 20 lat ponad, zyskała niesamowitą popularność. Da się? Da się. Command and Conquer Remastered, zapowiedziany już od dłuższego czasu, w końcu w czerwcu 2020 roku pojawia się finalnie i w dodatku na Steamie. Raczej nie ma sensu opowiadać się ze szczegółami, jak się gra, o co chodzi, jak się mechanicznie prowadzi Command and Conquer, bo jest to po prostu trochę tak, jakby mówić o to, no, o co chodzi w Mario albo w Tetrisie. Nie mowa tutaj oczywiście o prostocie gry, a o jej kultowości i powszechnej rozpoznawalności. Śmiem sądzić, że ogromna większość z was przynajmniej dotknęła Command and Conquer albo Red Alerta. To RTS, czyli strategia czasu rzeczywistego, która no, dla wielu graczy do dzisiaj jest niepobita, jeżeli chodzi o ten gatunek. Dlatego w tym filmie przedstawię cztery w sumie główne rzeczy: różnice pomiędzy wersją starą a remastered, moje osobiste wspomnienia z tej serii, również sprzed ponad 20 lat, oraz trochę rzeczy spoza kadru, czyli zajmiemy się tym, kim poza grą są główne postacie serii Command and Conquer. Zajmiemy się też tematem tego, czy cyc, i bo ja to tak w skrócie nazywam, ma przyszłość i jak powinien wyglądać w przyszłości, oczywiście jeżeli kolejne części w ogóle będą. Tutaj zapraszam was do komentarzy. W tle zobaczycie różnice w tej wersji, w wersji starej, a także filmy i scenki z Cyca i pierwszego Red Alert. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, by remaster pierwszego, jak ja to mówię, Cyca oraz Red Alerta przyjął się tak pozytywnie i w dodatku wyszedł na Steamie. Okazało się to strzałem w dziesiątkę, bo grę oceniło pozytywnie niemal 8000 oceniających na Steam w ciągu zaledwie 5 dni. Za tytuł odpowiada tutaj studio Petroglyph, znane ostatnio z dość średniawego, no powiedzmy tak troszeczkę, RTS-a, czy bardziej serii RTS-ów 8-Bit Armies, 8-Bit coś tam. Zrobili tego naprawdę całkiem sporo i wszystko na jedno kopyto, ale należy zaznaczyć, że Petroglyph Games założyli w 2003 roku Steve Toll, Michael Legg oraz Joe Bostic, czyli, moi drodzy, ludzie z Westwood Studios. Po wielu, wielu latach, w 2018 roku Electronic Arts, Petroglyph oraz Lemon Sky Studios dogadali się co do remastera, czyli powiedzmy takie troszeczkę spotkanie po wielu, wielu latach, uściśnięcie dłoni, zróbmy coś nowego, fajnie. No i wydaje mi się, że wyszło im to całkiem nieźle. Gra nie jest droga, dostaniemy ją za 70 zł na Steamie, na G2 też są oferty na gifty oraz klucze z podziałem na regiony. Oczywiście należy tutaj zwrócić uwagę, żeby był to region globalny albo europejski.
Kolejna sprawa to polska wersja językowa. Tutaj mamy pełną swobodę opcji, możemy grać w polskiej z napisami na ekranie lub w oryginalnej. Jeżeli ktoś miał problem z podejściem do starego cyca czy Red Alerta, bo jest powiedzmy, no nie wiem, starszym graczem i angielski sprawia problemy, to proszę bardzo, mamy język polski. Mnie tak trochę leciutko śmieszy tutaj tłumaczenie nawet sytuacji, czyli to, że ktoś splunął komuś w twarz na filmiku, ktoś kaszlnął albo symbole muzyczki i dobisek, że teraz leci piekielny marsz, ta chyba najbardziej charakterystyczna muzyczka Red Alert. I może na start zajmiemy się oprawą audio, remaster muzyki, a nawet zwykłych dźwięków, bo moi drodzy, jako młody chłopak spędzając w cycu setki godzin, jak nie tysiące, niektóre dźwięki, nawet zwykłych jednostek, wydawanie im rozkazów, wbiły się po prostu w pamięć. To było niezwykle przyjemne znowu usłyszeć te dźwięki z młodości w lepszej jakościowo formie. Widać dużą różnicę pomiędzy ich jakością, basami, mocą, pomiędzy wersją standardową i tą ulepszoną. To oczywiście można zmienić sobie w opcjach, więc jeżeli chcecie grać na przykład ze starą muzyką, starą oprawą dźwiękową, a na przykład nową grafiką, nie ma problemu. Warto wspomnieć, że za oprawę odpowiada tutaj niesamowity Frank Klepacki. To on odpowiada chyba za najbardziej kultowy utwór całej serii, czyli Hell March. Rozpoznawalny niemal z miejsca przez miliony graczy. Polsko brzmiące nazwisko nie jest tutaj przypadkowe, bo Frank Klepacki ma włosko-polskie pochodzenie. Jego przygoda z Command and Conquer zaczęła się tak, jak zaczynało się pracę nad grami we wczesnych latach 90., ale tutaj warto zaznaczyć, że Frank Klepacki pracował dla Westwood już wcześniej, przed Command and Conquer. Dzisiaj jesteśmy, moi drodzy, beta testerami wielu gier, wczesnych dostępów, early accessów i niecenzuralne słowo, nawet za to płacimy. A są już takie wychodzące wylewy, które nawet beta testerów płatnych nawet bronią, że od tego jest early access, nie możesz oceniać i tak dalej. Moi drodzy, wtedy składało się podanie o pracę i było się na umowie testerem. Ja również byłem na umowę o pracę testerem swego czasu. Najczęściej jeszcze działo się to w mieście, gdzie firma robiąca grę miała swoje studio w garażu. Takie były lata 90.
I was starting to trust you.
Frank Klepacki pojawia się jako postać epizodyczna gdzieś w tle niektórych scenek filmowych i od 30 lat komponuje i tworzy muzykę do wielu tytułów, a także zajmuje się swoimi występami.
But now Kane has asked for your services specifically.
Dla mnie osobiście człowiek legenda, również ze względu na jego bardzo nietypowy charakter. Druga sprawa to to, co rzuca się w oczy najmocniej, czyli remaster i klimat starych filmików i ich przerobienie. Wspominam tutaj z łezką wokół tę kompletną amatorszczyznę w tych filmikach te ponad 20 lat temu. To jest kompletnie inny klimat tworzenia filmów. Kane jako lider frakcji Nod, ubrany w koszulkę i dżinsy, bardzo szczupły, wręcz chudy. Dopiero w kolejnych częściach z twarzy zrobił się taki kozacki, tęgi, robiący wrażenie. Filmiki nagrywane prostą kamerą gdzieś u kogoś w zaadaptowanym mieszkaniu. Nie było ani potrzeby, ani finansów, ani możliwości, by robić to z rozmachem. I dzisiaj te filmy mają jakąś nie wiem, swoją magię tamtych czasów, pozytywną oczywiście. Ich remaster widać przede wszystkim na niskiej jakości green screenie, widać te ucięte krawędzie, ale ogółem filmiki działające teraz na przykład w 144 klatkach dają bardzo przyjemny efekt. Do tego oczywiście dochodzi możliwość zajrzenia do galerii pobocznej, którą odblokowujemy wraz z misjami, by móc zobaczyć, jak to wyglądało dawniej i dzisiaj. Różnica jest naprawdę gigantyczna, ale niestety filmiki straciły sporo na detalach. Mimo że w tle te detale były jakieś pikselowe, wiecie, no taka była wtedy grafika, to jednak na remasterze się tych detali troszeczkę pozbyto i to wszystko zostało rozmyte. Możliwość zmiany trybu remaster na standardowy jednym kliknięciem spacji czy wciśnięciem. W trakcie gry wystarczy ją wcisnąć i nagle gra ulega pikselalizacji albo remasterowaniu. <laughs> Dosłownie na żądanie. Fajnie to wygląda, by móc poczuć tę nostalgię i wspomnienia w praktycznie oryginalnej formie i nagle przerzucić się od razu na nową grafikę bez nawet wchodzenia w opcje graficzne gry. Jest ogromna ilość dodatków o powstawaniu serii. Gdy przechodzimy kampanię, odblokowujemy w menu opcję zobaczenia filmików bez obróbki, po prostu z tła, z tyłu, na green screenie wpadki, nieudane sceny, czy zdjęcia zrobione po prostu autorom gry ukazujące to, czym zajmowali się na przykład programiści, styliści poza kadrem. Bardzo fajna sprawa, żeby można było zobaczyć, jak to wszystko było tworzone. Jeżeli chodzi o strony konfliktów Command and Conquer i to, co za tym wszystkim stoi fabularnie, czyli mamy tutaj GDI, zacznijmy fabularnie może od tych niby dobrych, to skrót od słów Global Defensive Initiative, która według fabuły w 1995 roku powstała, by chronić pokój na świecie i walczyć z terroryzmem. Rolę typowego amerykańskiego dowódcy na początku kampanii zagrał tutaj Eric Alan Martin, ten charakterystyczny gość, który przypomina takiego typowego amerykańskiego oficera. I jest to oczywiście typowo zachodnia, amerykańska narracja fabuły, że to my jesteśmy dobrzy, tutaj zaprowadzamy porządek, gdzie z czasem po prostu te GDI staje się rządem globalnym. W konflikcie obu frakcji jakoś zawsze wybierałem niestety tę drugą, może dlatego, że GDI zawsze było dla mnie jakieś takie blade, niecharyzmatyczne, chociaż kampania, muszę przyznać, że w przypadku ich misji miała trochę nieco lepszy przebieg, była bardziej oryginalna, bardziej ciekawa, no ale po drugiej stronie kampanii Command and Conquer stoi Bractwo Nod. Charakterystyczne, powiedzmy taki charakterystyczny symbol ogona skorpiona na czerwonym tle, odwrotność tego, za czym stoi poprzednia frakcja. Tutaj należy zaznaczyć, że Bractwo nie jest utożsamiane z Rosją. Niektórzy gracze Command and Conquer zapominają, że w Bractwie Nod chodzi o terroryzm i o Bliski Wschód razem z Chinami, a nie o Rosję. Mało tego, nawet na pierwszych filmach kampanii GDI Rosja jest pod kontrolą tej organizacji. Mimo że Kane, charyzmatyczny, łysy mesjasz tej organizacji z wąsami w kształcie takiego słoja, czy z brodą w kształcie słoja, wcześniej towarzyszył na przykład w tle, tutaj Stalinowi. Widać go na niektórych filmikach z Red Alert, jak on chodzi w tle, coś tam Stalinowi doradza. Rolę Kane'a odgrywa tutaj Joseph David Kusan, który utrzymuje Moi drodzy, nieoficjalny, czy można powiedzieć, że oficjalny, chociaż do końca nie wiadomo, bo nie zostało to zaktualizowane, uznajmy, że oficjalny rekord Guinnessa, jeżeli chodzi o najdłużej żywą postać w historii gier komputerowych. Chociaż tego rekordu, jak mówiłem, chyba nikt od wielu lat nie aktualizował. W 1992 roku dołączył do Westwood Studios i w fabule Command and Conquer Kane uchodzi za ekstremalnie charyzmatycznego lidera, bez skrupułów, który potrafi dokonać nawet egzekucji na swoich wysokich podwładnych. Tutaj ofiarą pada Seth, czyli nasz wprowadzacz do fabuły Bractwa Nod. Jeżeli chodzi o kampanię i moje wspomnienia, ta młodzieńcza duma, moi drodzy, kiedy pierwszy raz grałem w Command and Conquer, nie pamiętam dokładnie, ale miałem coś koło chyba 12 lat, wiecie jak to memicznie bywa, kiedy zobaczycie jakiś polski wątek w filmie albo w serialu. Tak samo było w Red Alert i Command and Conquer, gdy część wątku kampanii miała tutaj miejsce w Polsce, jakieś polskie miasta były tutaj wspomniane. Centrum wydobycia Tiberium, czy baza przetwórcza pod Białymstokiem, albo chyba fabryka bomb, czy składnica bomb pod Gorzowem. Dodatkowo wspominam ten jeden brakujący element, który sprawiał, że blokował nas przed ukończeniem misji. Strasznie mnie to w Command and Conquer Red Alert denerwowało, że szukałem tego jednego ostatniego żołnierza albo ostatniego cywila, poszukiwania tego ostatniego do wybicia harvestera przeciwnika, żeby móc ukończyć misję. Przechodząc dalej, warsztat Steam. Oczywiście Electronic Arts nie zrezygnowało do końca z tego, by grę wydać również na Origin, ale myślę, że 95% sprzedaży raczej dotyczy Steama, nie tylko ze względu na miłość graczy do tej platformy, ale również ze względu na to, że z warsztatu pobrać możemy nowe mapy, a także podzielić się swoimi za pomocą edytora. Już powstały pierwsze mody, jednak są, wydaje mi się, że troszeczkę na razie mało rozbudowane, na przykład opcja boksowania się między żołnierzami, szybciej rozrastające się pola Tiberium, czy też mody dodające nieco inne pojazdy, dla przykładu wozy opancerzone z granatnikami, rakietnicami albo ciężarówki transportowe. Cyc ma wielką szansę na to, by dzięki dzisiejszym możliwościom oraz zapałowi moderów stać się zremasterowanym kombajnem RTS-em, czego, wydaje mi się, szczerze mu życzę. Kolejna przyjemna sprawa to funkcje powtórek i obserwacji gier. No, od tej pory możemy oglądać to, jak graliśmy, to jak grali inni, albo obserwować rozgrywki innych graczy. Oczywiście podobne funkcje posiadał już na przykład darmowy Open Red Alert, czy OpenRA, czyli projekt na otwartym kodzie, wskrzeszający Cyca i Red Alert z modami, z masą najróżniejszych opcji, przede wszystkim bardzo otwarty. Warto sobie tym tytułem się zainteresować, jeżeli nie widzi wam się wydawać 70 zł za ulepszenie tutaj dźwięków i grafiki, to warto rozważyć OpenRA. Przechodząc do Red Alert, on jakoś bardziej był bliższy mojemu growemu serduszku. Może dlatego, że więcej czasu spędziłem na nim grając przez sieć LAN. To były czasy, kiedy internet dopiero raczkował, a po mojej ulicy rozciągały się niewielkie sieci domowe. Uniwersalnym tutaj takim sygnałem od sąsiadów były 3 puknięcia w ścianę. Oznaczało to wyjdź przed dom, obgadamy sobie partyjkę w Red Alert. Tutaj już faktycznie mamy konflikt wschód-zachód, czyli źli Sowieci, wspaniali alianci w lekko parodyjnej formie. Nie aż tak parodyjnej jak w dwójce albo w trójce Red Alerta, no ale troszeczkę już tego było.
Zawsze doceniałem w tej części misje, które w pewnej mierze odbiegają od tego, co niedawne RTS-y tego typu nam dawały. Nawet ostatnie gry właśnie wspominanego Petroglyph to zwykłe zasypywanie przeciwnika jednostkami. Ten klasyczny cyc i klasyczny Red Alert opierał się na przykład o misje czasowe, pościgi, o wykorzystywanie do perfekcji danych jednostek bez możliwości ich budowania, misje szpiegowskie czy sabotażowe za pomocą na przykład szpiegów. Mimo że był to RTS, to jednak były misje bez budowania. Mam wrażenie, że wyższy stopień trudności też w tej zremasterowanej formie mamy. Mam wrażenie, że inteligencja przeciwników częściej decyduje się na rozjeżdżanie czołgami piechoty i robi to niemal zawsze. Zawsze moja piechota, nieważne ile miałem jednostek piechoty, kilkadziesiąt, bardzo często przegrywała z zaledwie dwoma, trzema czołgami. Jeżeli chodzi o tryb z botami, często korzystają one z opcji osłaniania jednostek, na przykład osłaniania harwesterów. Możemy, wiadomo, grać tutaj sieciowo, ale ja tu wspomnę osobiście parę rzeczy ze swoich tam starych czasów. Ten gigantyczny ból dupy i dosłownie wściekłość mojego sąsiada, gdy na lanie miał zbudowane 6 silosów pełnych złóż, bo chciał na przykład uzbierać na armię ciężkich czołgów, rakiet V2, a ja sobie po cichaczu podpłynąłem trzema krążownikami i bam, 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 z daleka dźwięk ostrzału tych krążowników z Command and Conquer do momentu Red Alert 2 i słynnego Kirov Reporting śnił mi się po nocach jako coś absolutnie złowrogiego. Czy są jakieś wady? Mowa tutaj oczywiście o tym remasterze i w mojej ocenie są trzy, przynajmniej trzy. Pierwsza z nich to spadki klatek i rwania w momencie eksplozji dużej ilości wybuchów. Tutaj uśmieszek szyderczy niektórych oglądających, komentujących, że jak to może być w takiej grze? No, spadki klatek w takiej grze. Ja miałem problem ze wszystkimi mapami, gdzie były na przykład wybuchające beczki, nie gąciarze lub płomienie. One powodowały zacinki, dosłownie na ułamek sekundy, ale jednak było to widoczne w porównaniu do tych 165 klatek, na których grałem. Druga sprawa w wadach to loadingi, które również w moim przypadku potrafiły przycisnąć proces no, na kilkanaście sekund, tak? Czyli gra się wczytuje, jest biały ekran, czy chcesz zamknąć proces, tego typu sprawy i po chwili gra działa dalej. Całkowicie tutaj no, powodując wybielenie tego procesu informacji o tym, że proces przestał działać. Trzecia wada to to, co dotyczyło niemal zawsze serii Command and Conquer oraz gierek studia Petroglyph, czyli reakcje jednostek. Jednostka stoi dosłownie trzy jakby pola od innej jednostki, obrywa na przykład z rakietnicy i w ogóle nie reaguje, nie mamy nawet powiadomienia o tym, że nasze jednostki są atakowane. Leży też to, jak, no, co zazwyczaj leży w ostatnich grach Petroglyph, czyli wydawanie rozkazów, czyli każemy na przykład wyrzutnią V2 w Red Alert zaatakować okręt wroga będący w zasięgu tych wyrzutni. Nie, nie zrobią tego, ale jak już ręcznie klikniemy jedź tutaj i dopiero z tej pozycji atakuj, to nie ma problemu. W tym filmie nie będzie finalnie, czyli podsumowania, zamiast tego mam do was pewien interes do komentarzy. Jak waszym zdaniem powinien wyglądać nowy Command and Conquer? Gdybym miał wybierać, wybrałbym, moi drodzy, cyca w realiach takiej mocnej postapokalipsy. Ze wszystkich ostatnich Command and Conquer podobał mi się w sumie Prawie tylko ten trzeci, jeżeli chodzi oczywiście tutaj również o Red Alert trójkę. Ja bym wolał tutaj jednak coś takiego bardziej mrocznego, brutalnego, przepełnionego złem, gdzie Tiberium pochłonęło już niemal cały świat, wszystko jest zrujnowane i frakcje walczą już nie tyle o kontrolę nad światem czy zwycięstwo, ale o przetrwanie. Oczywiście wątek serii jest już nieco zamknięty i ciężko byłoby tutaj zrobić kolejną część Command and Conquer, ale chciałbym zmieszanie wszystkich dobrych mechanik z całej serii w jedną mroczną, przede wszystkim mroczną grę, bo ten Red Alert 3 komiksowy, taki wręcz parodyjny, to była katastrofa moim zdaniem. Zawsze ceniłem serię za multi możliwości, czyli to, żeby piechotę można było wykorzystać na masę sposobów, zamieniając pojazdy, obsadzając budynki, przerabiając piechotę innymi możliwościami. Tutaj przykład Yuriego z drugiego Red Alert. Nawiązując do tych mało wyrazistych postaci po stronie GDI, dobrym pomysłem byłby mroczny, brutalny świat, gdzie lider GDI jest na przykład fanatycznym generałem, nie bojącym się kary decymacji, na przykład za porażkę w kampanii. Polecam tutaj historię Marka Krasusa. Twardo, mrocznie i źle. Sam powrót do remastera za taką niską cenę i za tak duży content z całą masą nowości i dodatków, przede wszystkim tą opcją zmiany grafiki natychmiastowo, oceniam za udany. Dlatego na Steamie zostawiam tej grze 2 lajkacze.
Longer.
Na koniec klasyczne podziękowania dla płatnych wspierających i mała prośba do właśnie tych, którzy mieli lub mają płatną subskrypcję. Do tych, którzy mają, wiadomość ode mnie dotrze w karcie społeczności dla subskrybentów. Dla tych, którzy mieli płatną subskrypcję, a nie mają, również jakoś spróbuję dotrzeć, bo do tych wszystkich osób chciałem wysłać glejty podziękowalne, nowe, produkowane masowo, a nie ręcznie przez moją drukarkę. Łącznie zamówiłem blisko 150 sztuk dla aktualnych wspierających, starych wspierających i przyszłych wspierających. Wszystkich proszę o weryfikację, czyli na przykład napisanie komentarza pod postem na YouTubie, który zawierać będzie wasze konto, jakie ja znajdę w archiwach kanału, że faktycznie miało aktywne wspieranie i wtedy dostaniecie ten glejcik. No i cóż, klasycznie po lewej macie opcję zostania tutaj na dłużej, a po prawej poprzedni lub najnowszy film na kanale. Tyle.